Co najbardziej lubisz w aktorstwie?
W aktorstwie lubię wiele rzeczy. Przede wszystkim kontakt z widownią, z ludźmi. Można mieć kontakt w różnych miejscach z wieloma osobami różnymi. To zależy też od przedstawienia. Jeżeli jest dla dzieci, to z dzieciakami, dla dorosłych to z dorosłymi. No, my najczęściej gramy dla dzieciaków, więc z dzieciakami, które są taką widownią bardzo szczerą i ten kontakt z nimi jest bogatszy, nas wzbogaca. No kolejna rzecz to jest, no i bardzo ważna, tak jak kontakt z ludźmi, to jest wcielanie się w różne postaci, to jest zmiana świata, kreowanie świata nowego. Można być kim się chce, co zostanie nam narzucone. Mogę być każdym na scenie, więc to jest ogromne bogactwo.
Skąd wziął się pomysł na Teatr Malutki?
Teatr Malutki powstał wiele lat temu, kiedy po raz pierwszy w Teatrze Arlekin, gdzie pracuję na co dzień, powstał Festiwal Solistów Lalkarzy. No, skoro w macierzystej placówce powstaje taki festiwal, doszłam do wniosku, że grzechem byłoby nie wykorzystać takiej szansy. I wtedy zrobiłam monodram dla dzieci Krawiec Niteczka. I to był początek Teatru Malutkiego. Potem posypały się kolejne tytuły, no i gramy je z powodzeniem już wiele lat.
Jak poznałeś panią Małgorzatę?
No, to było już dość, dość dawno temu, bo prawie 13 lat, gdy przyszedłem jako młody aktor do Teatru Lalek Arlekin w Łodzi i tam po raz pierwszy zobaczyłem koleżankę Małgorzatę W., wtedy jeszcze panią Małgosię, przez krótką chwilę. Wśród grona starszych aktorów spotkaliśmy się chyba po raz pierwszy tak naprawdę na premierze mojej pierwszej w teatrze. Wtedy się poznawaliśmy, a potem to już jakoś się tak potoczyło. Jedna sztuka, druga, jedna kłótnia. <laughs> Żartuję oczywiście z tymi kłótniami. Ale no i tak to już potem się toczyło. To jest taka normalna teatralna rutyna, gdy przychodzi ktoś nowy, to wtedy poznaje członków zespołu. W różnym stopniu i w różnym tempie, ale no to tak się toczy.
Czemu teatr jest ważny dla młodych widzów?
No, teatr przede wszystkim młodego, małego widza przygotowuje do kontaktu potem z teatrem dla dorosłych. Poza tym pobudza jego wyobraźnię, pokazuje mu nowe światy, nie wiem, rozwija wrażliwość, to jest przede wszystkim wrażliwość na sztukę, to jest taki bezpośredni kontakt z żywą sztuką. Spektakle teatralne są żywą tkanką. To nie jest tak jak telewizja, że można włączyć, wyłączyć w każdej chwili, ściszyć, zgłośnić. Trzeba się dostosować, trzeba wejść w ten świat teatralny i tym sposobem rozwija się wyobraźnia, wrażliwość na sztukę, na różne emocje, które są przekazywane ze sceny.